Halo, budzimy się. Łukasz, Becia, Staszek. Jest ważna informacja. W ostatnich dwóch dniach pojawiło się mnóstwo raportów odnośnie błędu glitchu na gymach, gdzie gracze wrzucali swoje Pokemony, otrzymywali errora i te Pokemony nie pojawiały się na gymach, ale w naszym bugu pojawiały się jako Pokemony defensywne, czyli te, które już bronią w danej chwili gymu. Jednak tak nie jest. Te Pokemony są w tej chwili w pustce, czyli nie ma ich ani na gymie, ani nie można z nimi nic zrobić. Także do tego czasu, aż nie naprawią systemu gymów aktualny, który w tej chwili właśnie jest, zalecam na gymach nie dawać najlepszych swoich Pokemonów. Tylko takie, które no, mają wysokie CP, ale nie są godne uwagi, tak? Że w późniejszym etapie, żebyście ich nie żałowali. I wam już mówiłem może w odcinku z Łodzi, że mamy pokestopy, u których jest ta taka aureolka biała. I jeżeli jest ta aureolka, za każdy taki pokestop otrzymujemy 250 expa, bo jest to po nowym resecie nowy pokestop, którego nie przekręciliśmy jeszcze. I każdy taki pokestop no, pozwoli nam na podbicie levela, podbicie expa, jeżeli używamy jajka. A najlepiej pojechać do, w tej chwili Warszawy, gdzie mamy takich pokestopów w Galerii 20 Arkadii, odpalić jajko i polecieć przez wszystkie. No to ileś tam tysięcy expa się wbije. Dobra, lecimy! Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO, zaczynającym się oczywiście od rajdu, bo w tej chwili wszyscy rajdują, to czemu nie ja. Koło drugiego tieru w tej chwili jesteśmy przy Magmarze, ale wobec tego wydarzenia, jakim jest właśnie walka z nim, chciałem powiedzieć wam, że do Pokemon GO wchodzi w końcu po raz pierwszy możliwość tworzenia Pokestopów. Nie przez Ingressa, tylko przez Pokemon GO. Tyle, że na chwilę obecną jest to wprowadzone od 10 czerwca do 16, do 18 bodajże sierpnia, albo września, już nie pamiętam dokładnie. Ale i to się ma mieścić tylko i wyłącznie w Bostonie i okolicach, gdzie dzieci i młodzież właśnie w wieku takim 12 do 18, nawet do 21, będzie miała możliwość tworzenia pokestopów. Oczywiście chodząc po całym mieście. Żeby oczywiście wziąć udział, trzeba nagrać co najmniej 30-sekundowy filmik o tym miejscu, dlaczego to miejsce powinno mieć Pokestop swój właśnie w Pokemon GO. I to jest właśnie niesamowite ciekawe, z tego względu, że ma partnerstwo od Niantic i też od wszystkich jakby nie tyle działów, co zarządów miasta Bostonu. Kiedy my się tego doczekamy, nie wiadomo. Zacznijmy walkę.
Jak pewnie zwróciliście uwagę, najlepiej w przypadku Gyaradosa mieć pierwszy atak szybki, inny niż ten, który jest super efektywny wobec Pokemona przeciwnego, znaczy oponenta w tym przypadku, bo widzimy jego szybki atak, jako jest napisane na górze, powyżej niego. A w tym przypadku, no jak widzieliście przy atakowaniu Vaporeonem, nie widzieliśmy praktycznie w ogóle ataku Charge'a od Magmara. Więc zaleca się z mojej perspektywy brać takie Pokemony, które mają Charge'a super efektywnego, a szybki atak normalny, taki po prostu, który nie reaguje negatywnie, tylko naturalnie wobec atakującego Pokemona. Słaby drop jak z drugiego tieru. Oczekiwałem przynajmniej Fast M, ale się no nie udało. Za pierwszym razem. Dobra, lecimy dalej. Jest mnóstwo doniesień odnośnie nowego eventu, który ma być jutro, na dzień Anniversary Event, gdzie mamy do czynienia z eventem prawie na okoliczność dwudziestolecia Pokemonów. Jak mnóstwo osób spekulowało, chciało, żeby na tym evencie pojawił się Shiny Pikachu, tak tutaj Niantic nas no nie zaskoczył z tego względu, że na wszystkich eventach takich popularnych dali nam tylko i wyłącznie czapki do Pikachu. I według tego, co jest pokazane na filmiku promującym najnowszy film Catch Them All, będziemy mieć możliwość tylko i wyłącznie zdobycia Pikachu z czapeczką Asha. Ponadto mają być wielkie promocje w sklepie w Pokemon GO na różne przedmioty. I zwiększony boost na Stardusty i na Expa. Ale to jeszcze są zwykłe plotki. Nikt jeszcze tego nie potwierdził. W każdym razie wszystkiego się dowiemy jutro. O której godzinie, tak sądzę, około 21, tak jak zwykle u nas te eventy się zaczynają. Golden, Candy i Exp. Nie zaleca się robić tych rajdów jeden i drugi tier, z tego względu, że <laughs> z nich praktycznie nic się nie dostaje. Dobra, teraz trzeba wyjechać jeszcze jeden gym, drugi, trzeci, czwarty i polecimy dalej. A resztę Nagram już w domu jako Q&A. W niedzielę na live'ie ktoś zapytał, jakby wyglądała walka przeciwko Pokemonowi o CP10. W tym przypadku on nie został uzdrowiony przeze mnie, ale jestem z innego konta w tej chwili, żółtego, i spróbuję zbić tego Pokemona właśnie w tej chwili, sprawdzając, czy potrzeba do tego 3 walki, czy wystarczy jedna. Bo jak sami wiemy, żeby pokonać wszystkie Pokemony z gymu, nawet na fullu motywacji, wystarczą 3 serie walk. Dokładnie. W każdym przypadku trzeba 3 walki z danym Pokemonem, nawet jeżeli ma CP o wartości 10, 9 czy też 8. Tak dopasowuję sobie CP, że Pokemon atakujący na pewno stoczył 3 walki. Dobra, lecimy na kolejny raid. Co warto kupować? Inkubatory czy przepustki na rajdy? Według mnie sprawa jest oczywista, z tego względu, że z inkubatorów, jeżeli wyklujemy jaja, nie wiemy, co się z nich wykluje, a jeżeli uczestniczymy w rajdach, to dokładnie wiemy, czego chcemy. Tak samo w przypadku tego Magikarpia, gdzie kupię przepustkę, bo chcę trafić Shiny Magikarpia, bo jest to możliwe. Było to również takie samo pytanie na naszym live'ie, wczorajszym albo przedwczorajszym, zależy to kiedy oglądacie, kiedy to opublikowałem, czy istnieje możliwość do otrzymania Shiny Magikarpia właśnie z rajdu. I tutaj w tej chwili macie idealny dowód w postaci filmiku, a ja w tym czasie zbiję tego Magikarpia, bo to nie jest jakoś niesamowite przeżycie, tym bardziej, że no też nie jest to ciekawe. Także zapraszam do obejrzenia materiału.
No way. I told you.
Oh my God, you guys, you saw it here first. Oh my God, Avoli has got a shiny Magikarp in the premium raid experience. Oh my goodness, you saw it here first. How do you feel? You still gotta catch it, bro.
Dude, no.
You still gotta catch it. Oh my God.
All right, screenshot.
Oh my God. Screenshot. He caught a shiny Magikarp on the gym, you guys. The man, the myth, the legend. <laughs>
Niestety to nie shiny. Pokemaster 4.9. Co się stanie, gdy użyjemy Fast TM-a na Vaporeona? I Michał Bałaga. Co się stanie, gdy użyjemy Fast TM albo Charge TM-a na Ditto? W obu przypadkach odpowiedź była na live'ie. Co się stanie, jeżeli użyjemy Fast TM-a na Vaporeonie? Co się stanie? Czyli Vaporeonem... Aha, mam na gymach Vaporeony, ach. Gdzie to są słabsze Vaporeony, którymi się nie bawię, nie używam ich.
Ha, ha, ha! Zwróćcie uwagę, że nie pokazuje w ogóle Vaporeonów. Czyli Pokemony, które mają jeden atak szybki, nie można zmienić u nich w ogóle i są wykluczeni z możliwości użycia TM-a. Charge'a na Ditto, no to również będzie wykluczony. Luklis. Czy jak na gymie jest Gyarados, to czy da się dorzucić Shiny Gyaradosa? I w tej chwili macie filmik, który dowodzi, że jeżeli jest Gyarados, to Shiny nie jest innym typem Pokemona. Jest ta sama liczba w Pokédexie, więc to jest ten sam Pokemon. Nawet w liście wyboru Pokemona jego nie będzie widać. W przypadku, jeżeli chodzi nam o Slowkinga, a Slowbro, to już obydwa Pokemony można wrzucić na gyma osobno, bo mają inną liczbę w Pokédexie. I taka sama sytuacja tyczy się Pokemonów typu Pikachu, które mają różne czapeczki, które mogliśmy otrzymać przez jakiś czas na różnych eventach. Można wrzucić jednego Pokemona z danego typu, czyli Pikachu z czapeczką, to już drugiego Pikachu jakiegokolwiek innego nie można dorzucić. Sylwia Lel. Wiesz coś o tak zwanej 100% łapalności Pokemonów? Że jak na przykład trafisz Pokemona Pokeballem, to łapie się tak jakby od razu i lecą takie złote strzałki. Od czego to zależy? Nasze rzuty na great, excellent czy nice, podkręcenie czy też nie, to wszystko ma wpływ, czy też nasze medale, ma wpływ na ten element, jakim jest Critical Catch. Ale samo w sobie Critical Catch jest sprawą losową. AN. Zakarmienie poków w gymie jest szansa na cukierka, bo dużo razy karmiłem, a nigdy nie dostałem. Sam osobiście próbowałem bardzo dużo, ale nigdy mi się tak nie trafiło, żebym dostać cukierka właśnie za karmienie Pokemonów na gymie. Jeśli mieliście takie szczęście i zarejestrowaliście to, na grupie Legendy Traja potwierdźcie tę informację w postaci zdjęcia, gdzie widzimy w prawym górnym rogu cukierka za karmienie, ewentualnie w postaci filmiku. Jeżeli tak udało nam się to zarejestrować. A z mojej strony to było tyle w tym odcinku, dziękuję za obejrzenie i zobaczymy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Heja!
We're on the brink of a destruction light. We're all so sick of the corruption, so your food ain't fit for our consumption, so.